Racibórz, 26 marzec 2023. Niezwykłe miejsce w niezwykłym biskupstwie z 1060 roku. Był tutaj klasztor Norbertanów. Pochowane są trzy polskie księżniczki, biskupi, święci, trzech świętych biskupów Norbertanów. Jesteśmy w rocznicy, jesteśmy w niedzielę Męki Pańskiej. Dzisiaj nasz ksiądz Michał Woźnicki modlił się po raz kolejny przed klasztorem Dominikanek z 1282 roku o przywrócenie mszy świętej trydenckiej do tego klasztoru i do wszystkich klasztorów świata katolickich, o świętych biskupów katolickich, o świętego katolickiego papieża. Wczoraj, 25 marca, była 43. pielgrzymka do Tulec, Sanktuarium Narodzenia Matki Boskiej, gdzie kustoszem był ksiądz Józef Woźniak z Hamburga, urodzony w Hamburgu 7 lutego w 1913 roku, więzień Dachau, a po wojnie również był duszpasterzem w Hamburgu dla 4 szpitali i 6 obozów. Mówił, jak to Anglicy likwidują Polaków. Wrócił do Polski 8 września w 1946 roku, w dniu, kiedy na Jasnej Górze kardynał Hlond zawierzył Polaków Niepokalanemu Sercu Maryi. Bo świat Niepokalanemu Sercu Maryi zawierzył ostatni papież 1 stycznia w 1943 roku. Ostatni papież, następca papieża, który zmarł w Hamburgu, świętego Benedykta V. Był wielokrotnie w Hamburgu jako nuncjusz papieski Eugenio Pacelli. Hamburg, miasto Maryi, gdzie Boża Opatrzność mnie przysłała. Potrzebuję prawdy. Tak jak potrzebuje prawdy Dachau, Wadowice, Oświęcim. Było tutaj kiedyś biskupstwo. Jest pochowana tutaj polska królowa, tutaj zmarła polska królowa, trzecia polska królowa, Małgorzata Brandenburska, przez którą koronację Była odnowa Królestwa Polskiego 26 czerwca w 1295 roku. A dzisiaj mamy taką szczególną datę. Rocznicę urodzin Żydówki Emilii Kaczorowskiej. 25 marca 1884 roku w Krakowie na ulicy Smoleńsk 15 przy Kościele Bożego Miłosierdzia, przy klasztorze Niepokalanego Serca Maryi, gdzie 33 lata rezydentką była mama Maksymiliana Kolbe, zlikwidowanego, żeby przyjąć klasztor w Niepokalanowie. Te plany, można powiedzieć, zaczęli 527 lat trwały te przejęcie kościoła. Podczas eksodusu Żydów 1492 roku, kiedy Krzysztof Kolumb, wnuk króla Władysława Jagiełły, odkrył Amerykę, zaplanowano wymianę ludzi. I tak się stało też 25 marca w 1942 roku do Oświęcimia przywieziono 999 Żydówek i 999 Niemek z Ravensbrück. Wśród nich była w dniu urodzin 26 marca 1900 roku urodziła się Trinidarka Angela Autsch, anioł z Auschwitz. Została zlikwidowana przez amerykańskie bomby 23 grudnia w 1944 roku w Oświęcimiu. W Oświęcimiu, w Auschwitz, które 12 kwietnia w 2018 roku zostało przejęte przez Izrael. Ale nikt nie mówi, że do tego doprowadził słynny Lolek z Wadowic, urodzony w Wadowicach 18 maja w domu Bałamuta Żyda w 1920 roku. Tego dnia w Rzymie był poświęcony kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla. Fundatorem był 77-letni Deon, założyciel Salezjanów. I 12 kwietnia. W 1947 roku Rudolf Hess nawrócił się w Wadowicach, błagając naród polski o przebaczenie. Jest to świadectwo w Bazylice Wniebowzięcia w Wadowicach. Nawrócił go jezuita, ksiądz Władysław Lom, tydzień starszy od Adolfa, słynnego Adolfa, który również był miesiąc starszy od naszego księdza Bronisława Komorowskiego, urodzonego 25 maja 1889 roku. W jego urodziny w 1913 roku zaczęli promować Adolfa w Monachium. Malował wtedy piękne obrazy Matki Boskiej. 33 razy był w Hamburgu. Pomógł mu w tym jego przyjaciel Kaufmann, który 20 lat był gauleiterem Hamburga. Kuzyn Teodora Kaufmanna, który był w Nowym Jorku. Pisał nawet książki Naród niemiecki trzeba wykończyć. A cesarzem rzymskim, królem Niemiec, był 50. cesarz, był to wnuk króla Jana III Sobieskiego, urodzony w Przemienienia Pańskiego 6 sierpnia 1697 roku w Brukseli. Syn regentki Bawarii, Teresy Kunegundy Sobieskiej, koronowanej w łonie matki 2 lutego 1676 roku na Wawelu i urodzonej na Wawelu 4 marca w rocznicę koronacji Władysława Jagiełły i rocznicę śmierci jego wnuka, świętego Kazimierza. 4 marca urodził się nasz przyjaciel Anatol Kaszczuk, niezwykły przyjaciel mojego taty, który Matka Boska go prowadziła. 4 marca 2009 roku w hotelu Elysée w Hamburgu o 12 w południe 68 biskupów niemieckich dostało ode mnie osobiście każdy do ręki, co znaczy Niedziela Bożego Miłosierdzia 19 kwietnia w 2009 roku. Było to wszystko za przyczyną świętego Ekspedyta, którego nowennę wydali moi dziadkowie w Krakowie w drukarni Róż Świętej Teresy w 1931 roku. I tą nowennę świętego Ekspedyta po niemiecku otrzymał Ole von Beust na ratuszu w Hamburgu 15 listopada 2004 roku. Jako świadek prawdziwej polskiej solidarności przekazała mu zdjęcia, plakaty i również tą nowennę. Święty Ekspedyt był patronem dnia 19 kwietnia w 1933 roku, kiedy Adolfa <laughs> wybrano jako gościa honorowego Hamburga. O tym się nie mówi. Ale tak samo jest taka sama historia, bo piękne obrazy malował i tyle dobra zrobił dla narodu niemieckiego. Ogłoszono go 14 14 sierpnia w 1943 roku Mesjaszem narodu niemieckiego, a tego dnia poświęcono na Wawelu <laughs> 142 sztandary krwi. Przyczynił się do tego Hans Frank, król Polski na Wawelu. Przybył do Polski już 12 lutego 1936 roku na zaproszenie swojego przyjaciela, prawnika Fryderyka Zolla. Zabawa się nie skończyła, bo teraz przyjeżdża do Polski i honorowany jest na Wawelu syn Hansa Franka, Niklas Frank, dziennikarz ze Sterna z Hamburga. I ma swoje wykłady wszędzie, teraz gdzie wszystkie zabroniono. W Dachau, we Frankfurcie nad Menem wykłada syn Hansa Franka, Niklas Frank. Objęli, tak jak planowali, cały Kościół. I to już od 10 lat widoczny jest. To tak jak było, jak dali obywatelstwo honorowe wszystkim tym, którzy niszczą chrześcijan. Ale dzisiaj mamy 26 marzec 2023 i mamy wspomnienie 999 Żydówek, 999 Niemek, które przywieźli do Oświęcimia. Właściwie historia Oświęcimia Auschwitz skończyła się 12 kwietnia w 1947 roku. Dlaczego? W Wadowicach. Tego dnia ukazała się Matka Boska w Rzymie. Wedle obietnicy, którą dała 12 kwietnia w 1937 roku Luiginie Sinapi i w obietnicy, że papieżem będzie Pius XII, ostatni papież, wielokrotnie w Hamburgu. Matko Boża, patronko nasza, patronko wszystkich kapłanów, którzy dla świętej wiary katolickiej oddali życie, których oszukano, bo wszystkich oszukano. I Polaków, i Niemców, i Francuzów. Dzisiaj jest Dzień Męki Pańskiej, ale będzie zmartwychwstanie. Polska zmartwychwstanie, tak powiedział 21 marca w 40 roku Łaczyński na Jasnej Górze. Za to został zlikwidowany w Dachau. Polska zmartwychwstanie. Taką encyklikę wydał ostatni papież Pius XII. Tego dnia w Pelplinie zlikwidowano 24 kapłanów, profesorów, nauczycieli mojego ojca, Jana Bernarda Jana Pawła Tuszyńskiego, niezwykłego apostoła Bożego Miłosierdzia, który patronuje mi z nieba. Jezu, ufam Tobie. Panie Boże, dziękuję za wszystkie łaski.
Tak, po męce przychodzi zmartwychwstanie. Dziękujemy, Matko Boża Nadziei.